Witam. A może krótki filmik na temat e, różnic w przyrostach e, musa basjoo na, na różnych stanowiskach. Tutaj musa basjoo rosnący na stanowisku, no powiedzmy, że półcienistym, przynajmniej przez jakiś czas, trochę przed, trochę przed południem, trochę po południu jest, jest schowany w cieniu. I tutaj widać, no i tak widać, że już jest wysokie, wysokie tu już lufy wytwarza. I z dołu, i z góry. Ale nie to co ten patriotyczny, <laughs> patriotyczny egzemplarz tam w oddali. Ten rosnący od świtu do nocy w słońcu. No widać, różnica jest ewidentna, już sporo liściorów wysunął. Także część ściółki jest trochę zdjęta i także ziemia się tutaj mocno nagrzewa. To i efekty są. A tą chwilę widzę, że jak w, taki, w takim tempie będzie rósł, to, to kto wie, będzie z niego <laughs> niezły potwór w tym roku. Pozdrawiam.